Szanowni Państwo, spotkaliśmy się na Kongresie Lewicy, który ma za zadanie skonsolidowanie środowiska lewicowego szeroko rozumianego. I to jest, myślę, sprawa podstawowa. I powinniśmy się zebrać, zewrzeć szeregi przede wszystkim na podstawie programowej. Bo nie powinniśmy mówić tutaj o zjednoczeniu lewicy, bo to jest niemożliwe i powiem inaczej, nawet niepotrzebne, ale trzeba mieć wspólny cel. A wspólnym celem jest walka z wszechobecną prawicą, która to prawica zawłaszczyła i zawłaszcza ciągle nasze państwo. I to jest
Jak pan widzi rolę Partii Socjalistycznej, Polskiej Partii Socjalistycznej na Kongresie Lewicy?
Kongres Polskiej Lewicy traktujemy jako pierwszą próbę łączenia środowisk lewicowych. Środowiska lewicowe, partie lewicowe to są reprezentanci ludzi pracy. I to jest formuła podstawowa. Wychodząc z założenia, że nie ma wroga na lewicy, PPS uczestniczy w kongresie organizowanym z inicjatywy Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Nasz udział ma określoną wartość, ponieważ w Kongresie Polskiej Lewicy <clears throat> uczestniczy głównie nurt socjaldemokratyczny organizacji lewicowych w Polsce. PPS i z nazwy, i z tradycji, i z historii, i z założeń ideowych jest partią socjalistyczną. To wbrew pozorom jest zupełnie co innego. <clears throat> O ile partie socjaldemokratyczne generalnie mówiąc akceptują kapitalizm, o tyle partie socjalistyczne, jeśli nie uległy określonej degeneracji ideowej, kapitalizmu akceptować nie mogą i w przypadku PPS oczywiście nie akceptują. To jest ta różnica i to jest podstawowa sprawa, jeśli chodzi o nasz udział w kongresie.
No właśnie, czy partię satysfakcjonuje zdefiniowanie lewicowości lewicy, myśli lewicowej reprezentowana na kongresie?
Na kongresie niestety lewicowość nie zostaje zdefiniowana. Jest to pojęcie bardzo szerokie w tym rozumieniu. Mówi się o lewicowości jako o walce, o sprawiedliwość i tak dalej, i tak dalej. Natomiast fundamentalnie rzecz biorąc, lewicowość nie będzie miała określonego wyrazu, jeśli nie będzie się wiązała z krytyką kapitalizmu. Dziś mamy o tyle dobrą sytuację, że jest obszar, czyli neoliberalny kapitalizm, który umiera na naszych oczach, że socjaldemokraci i socjaliści w tej sprawie mogą, jeśli chcą, jeśli socjaldemokraci będą chcieli, występować wspólnie w krytyce tego modelu kapitalizmu, który mamy w Polsce.
A czy jeżeli kongres, oczywiście warunkowo, znajdzie jakąś swoją kontynuację społeczną, polityczną, czy partia widzi swoje miejsce w tym ruchu, a jeżeli widzi, to jakie?
Mamy nadzieję, że będzie kontynuacja tego kongresu, że to jest pewien początek i PPS będzie widział swoje miejsce, jeśli będzie w ramach tej działalności próba formułowania programu ideowego, ale również gospodarczego w szczególności, społecznego, gospodarczego. Wtedy to ma sens, to będzie miało sens i w tym warto uczestniczyć.
Najlepiej.